Witam Was, moi drodzy, w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj przyszedł czas na organizację mojego biurka. Więc wy zostawcie łapki w górę i zaczynamy ten odcinek.
Więc od czego zaczynamy?
Myślę, że od blatu biurka, więc tutaj zaczynamy. Wiadomo, oczyszczacz powietrza. Powiem wam, że w tym roku rzadko go po prostu dosyć puszczałam. Często lato go puszczałam, żeby chłodził mi pokój, a teraz jest klimatyzacja.
No bo tam jest twój schładzacz.
Tak, oczywiście zapach na biurku. Tutaj mamy, moi drodzy, Pepinkę.
Mhm.
Pepinka, notesik z Warszawy, komputer.
Który jest też bardzo rzadko używany.
Tak, znaczy używam go zazwyczaj od września do tak początku czerwca, bo właśnie mam też taki angielski dodatkowy online. No ale właśnie nawet projektów.
Przez wakacje był w ogóle odpalony raz.
Powiem wam tak, nie, moi drodzy, to zawsze chciałam sobie projekty, ale odkąd już mam ten komputer, ani razu nie, jeszcze nie został zainstalowany PowerPoint.
Aha, no tak, jest w tym, na MacBooku.
Tak. U ciebie na komputerze też jest.
No.
Dalej mam tutaj taki organizer, który... I tutaj też mam właśnie biżuterię, bo czasami tutaj też jeszcze no, coś biorę z tego, więc wiecie, wolę mieć, jakbym zapomniała. Tutaj jeszcze jest jakaś taka kolejna figurka, nie wiem, co do końca jest. Jakiś wielorybek, delfinek.
Delfinek.
Tutaj mamy, czekajcie, on się nazywał Zimorodek, Zimorodek, tak, on tutaj do nami przyjechał z Sopotu, przeżył podróż.
Skąd to jest? Z Sopotu.
Wiadomo, trochę go potem musiałam poskładać, bo się rozwalił. No i dalej mamy globus idealny na geografię.
Podświetlany.
Podświetlany. I świeczuszkę, która też jest z Trójmiasta z wakacji.
Z jarmarku. Czy tak się prezentuje biureczko?
Blat, biureczka. No i teraz chodzimy tutaj na dół.
I co my tu mamy ciekawego?
No i tutaj mam tak, kostkę Rubika, która jeszcze jest z odcinka, co były chyba, testujemy jakieś lifehacki z TikToka, coś takiego. Tutaj mam książki, zeszyty. Jeden zeszyt, on jest jeszcze stary, nie znam takiego z przedmiotu. Aha, z angielskiego. I tutaj mamy taki właśnie organizer, bo ja go chciałam sobie włożyć do szuflady, ale mi się to w ogóle nie zmieściło. Tam poukładane takie rzeczy.
No ładnie.
No bo do szuflady ja właśnie
Ale w ogóle widzę kolorystycznie poukładane. Tu jakieś niebiesko-zielone, tu różowe.
No tak się starałam, no tak, tylko właśnie tutaj jeszcze w różowym, tutaj jeszcze są dalej takie, powiedziałabym, bardziej długopisy, ale takie bardziej pomarańczowe, chociaż jeden tam jest taki niebieski, ale to nieważne.
Długopisy.
I tą pierwszą szufladę, do której jutro włożę książki.
O, zajrzymy sobie.
Tutaj mamy kalkulatorek i fidget spinner, który nie wiem już ma lat, ale kiedyś go kupiliśmy z tego vloga legendarnego.
O, ja pamiętam, był odcinek, no nawet z tym. Matko, ty jeszcze takie skarby tu trzymasz.
Tak.
To może jeszcze coś tu zanurkujemy?
On są jakieś same ekierki, o, wiatraczek, wiatraczek, odkurzaczek.
Nie. O, tu coś widzę. A pokaż, jak działa wiatraczek. Sorry.
Drzwi mamy sobie, o wam tak może pokażę. Wiatraczek. To było mega do szkoły by to było. Bo jest teraz dosyć ciepło, nie wiem, czy to nawet... O.
No słychać, jak sobie szumi.
Fajne to jest, ale też trochę wiadomo, no zżera baterii jednak.
No coś za coś, niestety.
Coś za coś, no ale by się przydało w szkole, wiadomo, no. Telefoników nie można używać.
Nie można?
W sensie, no na lekcji nie możesz, no.
A wiesz, że chcą wprowadzić całkowity zakaz noszenia telefonu do szkoły?
No coś słyszałam i właśnie też wyjazdów w czasie roku szkolnego, coś takiego, no.
Tak? Mm.
No.
Dobra, co tu jeszcze mamy?
Tutaj mam takie zdjęcia klasowe i tak dalej, bo miałam robić album i to już tutaj tak O, to właśnie są takie te fidget toysy.
A to co? Mhm.
Też tutaj jest taki...
To też jest, to z magnesem? No. A to też jest stary.
Tak, to tak to są. No też sobie tak trzymam biureczko, żeby tak się odstresowywać.
Takie pamiąteczki.
Jeszcze mamy zeszyty, które są na ten rok szkolny i tutaj z tego są na ten rok.
Z tamtego czy z tego? Aha.
I odkurzaczyk, to są karteczki.
O, to już chyba wszyscy widzieli, nie? A to?
To są karteczki, one są z tamtego roku.
Mhm. A wiesz, że ja do twojego biurka mam okazję
Zresztą matematyki 30 zł równa się 1 kilo.
Ja do twojego biurka mam okazję zaglądać tylko jak nagrywamy ten odcinek.
No cóż, i powiem wam w ogóle a propos tych długopisów, które tutaj są, oto jest ten.
Tak nie nurkuję akurat.
One, na przykład ja zauważyłam, że mi często zacinają. Dzisiaj właśnie na polskim musiałam tak, wiecie, tym testować, czy to mi pisze, bo one się dosyć często zacinają i potem tak to brzydko piszą, więc takie dosyć są słabe, mi się teraz zdaje, nie wiem.
Mhm. Bywa i tak.
Bywa i tak, no i to jeszcze jest taki planer, bym powiedziała, na ten rok.
Ładny.
Już można zapisać, no ale to już zaraz spadnie, bo już jest pierwsza kartkówka z chemii.
Ale puściutki. Mm.
Tak, bardzo fajny prezencik na rozpoczęcie. A wy dajcie znać, czy też już macie zapowiedziane kartkówki.
No ale to szybko macie. Kiedy? W przyszłym tygodniu?
No, w przyszłym tygodniu jest za tydzień w czwartek.
Czyli po tygodniu szkoły kartkóweczka. A to chyba ze starego materiału.
Mhm. No tam jest z symboli pierwiastków.
A to tamten rok.
No i powiem wam, że teraz zauważam zmianę, jeszcze czuję klimat wakacji.
O, tu jeszcze mamy sierpień.
Ja sobie jeszcze przedłużam wakacje, moi drodzy. Ja jeszcze nie jestem gotowa na szkołę.
To dobrze, że nagrywamy ten odcinek.
O.
O, już możemy wracać do szkoły.
Wrzesień.
Dobra, jeszcze coś ciekawego tu znajdziemy w tej pierwszej szufladzie?
Tutaj w sumie już niezbyt, tutaj są jeszcze takie, wiecie, długopisiki, mazaczki, takie pierdołki. I teraz przejdziemy do dolnej szuflady. Ona nie jest zbytnio związana ze szkołą według mnie. Tutaj mamy, o, to jest to historia, jak składam najdłuższe Lego.
O, właśnie, a wiesz, że ja tej paczki szukałem i ja sobie ją wezmę i tam złożę.
Ja tutaj miałam. Nie, ja chcę to sobie złożyć.
No to jakbyś mogła złożyć, to ja sobie dołożę, bo ja to mam wystawioną.
Złożę to, bo to jest, bo ja to właśnie dostałam na święta, no i tak to, bo wiecie, bo to było tak, że my wyjeżdżaliśmy do Krakowa na Sylwester, stwierdziłam, a sobie ułożę, potem była już szkoła i...
No i naprawdę, to już 9. miesiąc leży tu w szufladzie.
Cóż, o, to mamy tatuaże. Tutaj są takie, wiecie, koraliki.
Ale ja cię, to jest bardzo atrakcyjna ta szuflada.
Tutaj, o, minerałki.
Tu są minerałki.
Tu są minerałki.
O, Zakopane mi się To jest Zakopane jak nic.
To jest wszystko prawie zakopane to.
To słuchajcie, było kupione w Zakopanem.
Bizmut chyba, nie, bizmut, no.
No.
Tutaj są różne, o, to jest piękne.
O, jaki ładny.
Tutaj, ten chyba jeszcze jest z tego, mi się kojarzy z odcinka, co to było, kto kupi lepszą rzecz na jarmarku chyba.
Tak? To z tamtego roku.
Chyba tak. No, może widzowie wiedzą, co mogą znać teraz w komentarzach. No i co, tutaj są takie
A, tu ładnie poukładane.
Tutaj są jeszcze takie kartki, o.
Cóż to za farbki?
Takie farbki.
O, jakieś takie...
No i tutaj są już takie, wiecie, jakieś kartki, takie bloki.
O, ładna okładka. Co to jest?
To są takie do rysowania. Tu też są takie inne.
Mhm, tu jest taki George'uś. Gdzie to widział tego królika? Tu jest George'uś.
George. I tu jeszcze jak Tosia mnie była na rysowaniu, to tak rysowałyśmy, znaczy malowałyśmy nawzajem.
No, bardzo ładnie.
No i co? Przechodzimy do dolnej, czyli już trochę mniej przeze mnie ulubionej szuflady.
Uuu, tu już jakieś lektury widzę.
O.
Hobby to było, nie?
Hobbit był, to są wszystkie lektury, ale właśnie Hobbit, Balladyna jest tamtego roku i Dziady.
Ale mało tych lektur jest. To z tamtego roku?
Latarnika w tym roku będziemy czytać, opowieść wigilijna też jest z tamtego roku i na razie tyle w sumie mam, ale też...
O, 7 pierwiastków z 2 widzę.
Tak, bo to właśnie znalazłam ostatnio kartki wczoraj i tutaj są wszystkie rzeczy. Ja tu mam z tamtego roku.
Z tamtego roku?
O, tu są moje piękne notatki z opowieści wigilijnej. No i teraz tutaj się kryje, uwaga, kryją się coś, co boli, czyli repetytoria.
Coś, co boli. Ale nie będzie tak źle. Egzamin, wiesz, spoko.
Moi drodzy, tu mamy z góry już mój ulubiony przedmiot pierwszy.
Czyli co, matematyka?
Polski.
A polski, a wiesz, że większość osób najbardziej nie lubi matematyki?
Matematyka też nie lubię dosyć.
Mhm.
Angielski spoko.
To zasady wszyscy lubią.
O, dalej matematyka.
Dużo tego.
Polski.
Aha, bo wiem, to kojarzę.
Polski, matematyka.
To były te i tu jest angielski.
I tutaj właśnie jest angielski. No i już się zaczęło pierwsze lekcje, teraz mamy... Czekajcie, to były wykresy. Tak, wykresy.
Na matematyce.
Dzisiaj były, no... Cóż, już przygotowania. I teraz będzie właśnie jutro, mamy w piątek z angielskiego testy, takie zajęcia. Z matematyki i z angielskiego, właśnie z matematyki mamy o 8 rano testy, a z angielskiego od godziny 13:30 do 14.
A, czyli powtórzenie do egzaminu.
Tak, do egzaminu już dziwię się, że polskiego nie ma. Dajcie znać, czy też się przygotowujecie do egzaminu z ósmoklasisty. To idziemy dalej, chowamy książeczki moje ulubione.
Ale się to one tu mają bardzo smutno.
No, smutno.
Na samym dnie.
Tu jeszcze mają takie notesiki różne, tu właśnie planer mam. O, tu jeszcze ten jeden notesik, tu sobie na razie tak włożę. Tu jest taka bardziej strefa, powiedziałabym, naukowa, coś takiego. Tu była taka kreatywna, tu też naukowa. I też właśnie książki tutaj trafią, ale bo połowę, w sensie nie połowę nawet.
No właśnie, a książki już są?
Już są, mam w szafce, bo dzisiaj dostaliśmy w szkole.
Aha, w szkole.
No i też wzięłam te takie...
To jutro torbę sobie musisz wziąć chyba.
Ja mam to w torbie, ale nie wzięłam dzisiaj.
Masz? <laughs>
Wiecie, stwierdziłam, że jeszcze tego na razie wolę nie kolekcjonować.
Okładki trzeba kupić chyba.
Właśnie, trzeba okładki kupić, no wiadomo, z wyjątkiem oczywiście. I teraz przechodzimy dalej, tutaj mamy, uwaga, pusty organizer.
Pusty?
Pusty.
O matko, dlaczego on jest pusty?
Pusty, bo właśnie on był w tamtej szafce, w szufladzie w toaletce.
A, i tam coś będzie.
I tam były takie, że DIY, to tu przełożyłam, w ogóle próbowałam doczyścić na się w połowie. Bo tam są jakieś sreberka poprzyklejane, jakieś farbki jeszcze zostały i... Cóż, ale tutaj na dole mamy.
Oho, ho.
Bardziej DIY. Tu mam...
Ale ja ci powiem, tu ogólnie jest porządek, panuje tym ładny.
No tu mam naklejeczki, organizer. I tu właśnie... Chyba też taki organizorek, mogę ci oddać.
Wiesz co możesz mi dać? Ale to nie, bo nie jest to na kosmetyki organizacja.
To jest na kosmetyki, jego miałam, tylko że tu trzymałam ogólnie, tylko że ja tu trzymałam brokaty, ale to sobie, tylko to...
No to ja takiego nie chcę. Bo ja nie mam co tu włożyć. Tu długopisy, tu karteczki może.
No właśnie ten jest taki podobny na biureczku.
No w sumie tylko tamten jest ładniejszy, bo nie ma takich drobnych przegródek, nie?
Założyć. No nie, ale tutaj właśnie są takie kredki, mazaki, bo chciałam to podzielić, ale stwierdziłam, że jest dużo miejsca, tu jest jeszcze piórnik.
Mogę go wziąć ewentualnie. Z tamtego roku?
Tak, z tamtego roku, no i tam mam takie moje jakieś projekty ubrań.
I tu jest piętro niżej.
No i tu też są piętro niżej takie różne akcesoria właśnie do projektowania plasteliny, które już są z plastyki z tamtego roku, nawet nie wiem, czy nie sprzed 2 lat. Bo ja nie kojarzę, żebyśmy plasteliny używali, szczerze mówiąc. Dajcie znać, czy wy używaliście. Więc moi drodzy, tak się prezentuje moje biurko. Tak wygląda na rok szkolny, kiedy będę się uczyła do egzaminu ósmoklasisty. Cóż, no krzesło zostało to, co zawsze było, ale jest bardzo wygodne. Chociaż powiem wam szczerze, 2 lata, pamiętam, to było chyba, nie, to było składane na odcinku, gdzie spędzałam z mamą 24 godziny na balkonie.
Ono ma chyba 2 lata, nie? Czy rok? Rok ma... To w tamtym roku.
Nie, to było 2 lata temu.
To już 2 lata minęły?
Tak, bo tam miałam moją słynną fryzurkę, moją ulubioną.
Hmm?
No, ja ci ją pokażę, tylko muszę iść po gumkę do włosów.
To ja wam pokażę w tym międzyczasie fotel Michasi. No bardzo fajny, bardzo wygodny. To była ta fryzura?
No, ale ona była trochę wyżej i aż tak włosy tak, ale one mi tak z tyłu nie odchodziły przynajmniej te włosy, ale, albo mój słynny kucyczek.
Ale fajna jest, co ty od niej chcesz? Bo były dłuższe chyba.
No, ale powiem wam, że no kiedyś takie miałam fryzurki, no teraz wolę jakoś rozpuszczone, no.
No ale sorry, za rok możesz mieć jeszcze inną, możesz mieć krótkie.
Z rok... Nie, ja do krótkich nie wrócę, bo ja jakoś, nie wiem, się nie odnajduję w tym. Są na mnie za krótkie te włosy, wolę mieć takie, jakie teraz mam, ale chociaż ja je zapuszczam.
Hmm? Ale ty rzadko chodzisz w rozpuszczonych włosach.
Chodzę.
Ale w rozpuszczonych rzadko, głównie masz spięte.
No ale teraz jest ciepło, ale zimą chodzę w rozpuszczonych, tak? No bo w szkole jest ciepło, więc związuję te włosy, żeby było jeszcze zimniej. Więc co, moi drodzy, tak się prezentuje biureczko.
No ładny kącik, powiem ci.
Więc ja myślę, że teraz
To teraz tylko nic, tylko usiąść i się uczyć.
usiąść się uczyć, no i teraz będę się chyba uczyła biologii też za tydzień, więc co, może jakąś notatkę już coś.
To chemia będzie, nie?
Fu, chemia mi się myli to, bo mamy tą samą panią. Pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę. No i co do następnego odcinka, to na razie, pa!